Wszechmogący Boże, Ty jesteś moją tarczą i moją twierdzą. W Tobie pokładam całą moją nadzieję. Staję przed Tobą, Panie, prosząc o Twoją potężną ochronę przed wszelkim złem, które czyha na moje życie. W imię Jezusa Chrystusa rozkazuję wszelkim siłom ciemności, oddalcie się ode mnie i moich bliskich. Nie macie prawa zbliżać się do mnie, bo jestem chroniony krwią baranka. Panie, otocz mnie swoją świętą obecnością. Niech Twoje anioły staną na straży mojego domu. Niech ogień Ducha Świętego otoczy mnie i spali wszelkie zakusy złego. Złam, Panie, wszelkie więzy zła, zniszcz każdą intrygę szatana. Zamknij każde drzwi, przez które zło może wejść. Ogłaszam Twoje zwycięstwo w moim życiu. Ty jesteś moim pasterzem, nie ulęknę się zła, bo Ty jesteś ze mną, Panie Jezu. Zapieczętuj mnie swoją najdroższą krwią, ukryj mnie w Twoim sercu, niech Twoje imię będzie moją tarczą, a Twój duch moją siłą. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją ochronę, za Twoją moc, za Twoją wierność, która trwa na wieki. W Tobie jestem bezpieczny. Amen.